Siemano koniaro i koniarzu, czy wbiłeś tu po to, żeby zdobyć 10 tysięcy darmowych Star Coins? Jesteś w dobrym miejscu, tyle ci powiem. Dzisiaj jest ten dzień, ponieważ udało wam się wbić 20 tysięcy subów na moim kanale. I naprawdę dziękuję wam z całego serca, że to wbiliście. I oczywiście, jak każde 10 tysięcy subów na tym kanale, jest organizowane losowanie na Star Coinsy i nie jest to jakaś mała liczba Star Coinsów, ponieważ jest to 10 tysięcy Star Coins. I oczywiście na kolejne 10 tysięcy, czy jak będzie 30 tysięcy subskrypcji na kanale, to będzie kolejne takie losowanie. Po pierwsze, żeby wziąć udział w losowaniu, musicie subskrybować kanał, więc zróbcie to już teraz, zapraszam. Oczywiście kliknijcie łapkę w górę pod tym filmem, dzwoneczek na kanale też jest ważny, pamiętajcie. W zeszłym roku robiłam to tak, żeby były komentarze pod filmem na YouTube, czyli na przykład tak jak teraz byście pisali po prostu w komentarzu, ale niestety pojawiły się problemy. Nie zrobimy tak, ponieważ no YouTube blokował te komentarze i w ogóle połowa z tych komentarzy była usuwana, więc chciałam tego uniknąć w tym roku, więc w tym roku wszystko odbywa się na Discordzie, więc pamiętajcie, żeby wejść na Discorda w tym momencie, żeby móc wziąć udział. Tam jest losowanie oczywiście na kanale Losowanka, tutaj wam się wyświetla. Jest to losowanie i jest data i też jest zresztą na Discordzie, na informacjach cały regulamin tego konkursu, żeby wziąć w nim udział, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Oczywiście życzę wam powodzenia i oczywiście przesyłam wam gorące pozdrowienia.